Witam Państwa już w kolejnej części naszego programu, kolejnej, trzeciej, ale proszę jeszcze zarezerwować sobie przynajmniej godzinę dla Galaktyki Pomeranii, gdyż z nami jest już nasz kolejny gość. Naszym kolejnym gościem jest pan prezes zarządu spółki Arena Szczecin Operator, pan Norbert Rokita. Bardzo witam serdecznie pana.
Witam serdecznie, witam bardzo mi miło.
Panie prezesie, porozmawiamy dzisiaj o hali, ale nie tylko o hali sportowej, o hali, która organizuje jedynie jakieś mecze.
Mhm.
Porozmawiamy o tak naprawdę funkcjonalnym obiekcie, multifunkcjonalnym obiekcie, który stanął w Szczecinie, który organizuje wydarzenia nie tylko sportowe, ale również kulturalne, rozrywkowe, koncerty.
Mhm.
Myślę, że jeszcze mimo wszystko trochę Szczecinian o tym nie wie, że to nie tylko mecze. My promujemy i my dzisiaj o tym mówimy. Panie prezesie, co poza sportem w tej Azoty Arena?
No, Azoty Arena to jest przede wszystkim hala widowiskowo-sportowa już sama z nazwy, czyli jakby nie jest dedykowana tylko do sportu, jest dedykowana również dla wydarzeń kulturalnych, dla koncertów. Jej bardzo mocną stroną, o czym może niewiele osób wie, ale bardzo mocną stroną jest akustyka. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o inwestycje, jest bardzo dopieszczona od strony akustycznej, więc koncerty naprawdę brzmią świetnie. Nie gorzej niż w Filharmonii. I poza tym jest to obiekt wielofunkcyjny. To jest kilkaset metrów biur, to jest fitness, studio fitness, to tam klinika ortopedyczna, jest cała masa rzeczy. Jest siedziba klubu Chemik Police, jest siedziba klubu King Wilki Morskie. No, jest kawiarnia, do której serdecznie zapraszam, funkcjonująca codziennie. Rzeczywiście dzieje się na hali bardzo, bardzo dużo. No, mogę powiedzieć, że w tej chwili jest na ten weekend na przykład, to na piątek jest koncert Edyty Górniak, w sobotę jest zamknięta impreza dużej firmy z okazji jej 70-lecia, w niedzielę dwa mecze, mecz Chemika Police i King Wilków Morskich, w poniedziałek jeszcze jeden mecz Pogoń 04, mecz futsalu, więc naprawdę jak na weekend jest tego bardzo dużo. No, co mogę powiedzieć? No rzeczywiście wydarzenia sportowe w pewnym sensie ilościowo dominują, tak? Bo gra u nas 5 klubów ekstraklasowych, czyli Chemik Police, King Wilki Morskie, Pogoń Handball, Pogoń Baltica, w tej chwili prawdopodobnie najlepszy zespół w piłce ręcznej kobiet w Polsce, no i futsalowcy. Na co dzień trenują dwa kluby, bo Chemik Police i King Wilki Morskie trenują. No i poza tym koncerty, dużo, dużo koncertów. Mamy już swój roczek, roczek minął.
I tak dla Ciebie jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w ciągu roku było koncertów i wydarzeń kulturalnych, tam taki jest wspólny mianownik dla pewnego rodzaju wydarzeń, 12, a od sierpnia do końca roku mamy też 12, czyli jakby jest progres rzeczywiście bardzo, bardzo duży. Generalnie hala jest miejscem do wynajęcia, tak? I generalnie świadczymy usługi w stosunku do agencji, które chcą organizować i pokazywać coś Szczecinianom, ale też produkujemy własne koncerty. Ich jest mniejszość, bo my produkujemy, staramy się tak balansować w granicach 4-5 rocznie własnych. No i akurat Edyta Górniak, o której wspomniałem, to jest coś, co się wydarzy już rzeczywiście bardzo blisko, bo pojutrze. Z rzeczy ciekawych, sportowych myślę, że warto zaprosić Szczecinian na turniej Giganci Siatkówki, który odbędzie się w dniach 23-24 października. Między innymi będzie występować ich głównym organizatorem jest w sumie klub Skra Bełchatów i zaprosiła tam 3 zagraniczne kluby i no, będzie można zobaczyć największych tuzów polskich siatkówki męskiej, czyli mistrzów świata grających w Skrze Bełchatów, więc na pewno wydarzenie jest bardzo atrakcyjne. 7 listopada jest koncert, który sami produkujemy, jest koncert wokalisty legendarnego zespołu Marillion, który już nie istnieje, ale o tyle atrakcyjne, że Fish będzie śpiewał przeboje z takiej najsłynniejszej płyty zespołu Marillion, Misplaced Childhood, i jeżeli nawet komuś nazwa nie mówi, no to piosenki jak Kylie, na pewno jakby ktoś usłyszał, to by skojarzył. Tak się staram <laughs> wybrać, bo tego jest naprawdę pełno.
No właśnie, tego jest bardzo dużo, a mówiło się na samym początku, że budujemy w Szczecinie halę, która będzie tak naprawdę taką halą troszeczkę właśnie ani za małą, znaczy trochę przymałą, ale nie na tyle dużą, żeby mogła gościć te największe imprezy.
Bardzo. Pusta? Nie. Więc jest oczywiście, hala jest dobrze uszyta. Ja myślę, ja oczywiście nie uczestniczyłem w procesie inwestycyjnym i jakby nie mi to oceniać, ale dzisiaj z perspektywy jakby potencjału ludzkiego, finansowego miasta jest ona uszyta na miarę. Wszyscy, którzy twierdzą, że mogłaby być większa, to mieliby ogromny problem z zarządzaniem. Co oczywiście skutkuje tym, że pewne wydarzenia nie są dostępne. Tak? Jest pewien próg finansowy, którego nie przekroczymy, w sensie próg finansowy, ile kwoty, którą trzeba zapłacić za wykonawcę czy za dany event, no bo to się musi jakoś zbilansować, prawda? Czyli to,
Znaczy, no można by pewnie wybudować dwa razy większą halę, ale
no tak, no to po pierwsze, no można by też ryzykować i wprowadzać bilety za 1500 zł na przykład, no ale to jest oczywiście też absurd. Więc no mamy Ja jestem zawsze zwolennikiem tego, że szklanka jest do połowy pełna, a nie do połowy pusta i staram się szukać jakby plusów i wydaje mi się, że rzeczywiście no parę fajnych koncertów się odbędzie. To teraz bardzo fajny był koncert orkiestry Adama Sztaby. Z takich podobnych składankowych to bardzo ładny koncert 4 grudnia, jeżeli mnie pamięć nie myli, Tribute to Michael Jackson z gwiazdami polskiej muzyki. Tam nie chcę za daleko wybiegać, ale tam na dzisiaj planujemy najdalej zaplanowane wydarzenia, to są wydarzenia gdzieś do marca 2017. Takie koncerty już są zaplanowane.
Czyli to większe gwiazdy. Znaczy większego formatu bym powiedział.
No, znaczy artyści, znaczy agencje bukują już z takim wyprzedzeniem. Znaczy myślę, że agencje polubiły tą salę i chętnie do nas wracają. W przyszłym roku wraca znowu, będzie świętować 25-lecie Metro. Jest jeden, ja nie chcę zdradzać, bo rzeczywiście już tyle, jest jeden artysta rzeczywiście światowego formatu i mamy na niego zabukowane kolejne daty w czerwcu, ale już żeśmy go przebukowywali, więc nie chcę na razie zapeszać. 11 listopada jest piękny koncert jubileuszowy z okazji 70-lecia Radia Szczecin. Ale 10 dzień przed jest Narodowa Gala Disco Polo dla odmiany, jak ktoś woli ten gatunek.
Jak pan prezes tak wymienia, to z pamięci.
Ja tak mogę bardzo długo. Znaczy, ja mogę jeden swój, bo to jest mój, który jest naszą produkcją i na który ja serdecznie zapraszam i to jest, nie pamiętam teraz data, ale chyba 13 luty, taki walentynkowy, to jest koncert Zbigniewa Wodeckiego z zespołem Mitch and Mitch. Jeżeli ktoś nie zna, jest fantastyczna płyta Space Odyssey, będą ten koncert odgrywać i szczerze mówiąc dwa jeszcze inne podmioty w Szczecinie chciały ten koncert organizować, ale udało nam się jako pierwszym go zabukować. Myślę, że to będzie duże wydarzenie. Nadamy mu na pewno bardzo dużą rangę. Bilety już są w sprzedaży na luty, więc serdecznie zapraszam.
A można powiedzieć, że Szczecinianie polubili tą Azoty Arenę, że troszkę jednak więcej osób przychodzi niż na początku, czy ta tendencja jest dosyć stabilna?
Wie pan co, no, myślę, że w tej chwili zaczniemy wchodzić trochę w tendencję spadkową. Ona jest naturalna, no bo więc bo trudno sobie wyobrazić, żeby jeżeli gra 5 klubów, to żeby mieszkańcy Szczecina mieli pieniądze, no to jest naprawdę trudne dla wszystkich, żeby chodzić na każdy mecz.
No tak, tak.
A kluby pracują. Jedne lepiej, drugie gorzej nad wypracowaniem własnej publiczności, ale w pierwszym roku, jestem o tym przekonany, w dużej mierze, na 30-40% to była publiczność hali, która chciała przyjść w nowe miejsce i zasmakować czegoś nowego. Teraz kluby będą musiały popracować trochę nad tym, żeby tą frekwencję utrzymać. Z koncertami też przyjdzie jakiś przesyt. No jeżeli w samym listopadzie dzieje się tak, że mamy koncert 7, 10, 11 listopad, no to jest oczywiście naturalne, że no, że nie zapełnimy wszystkich sal, wszystkich miejsc przez te 3 dni, no ale na razie jest bardzo dobrze, ludzie coraz więcej wiedzą, ale dopóki jeszcze, jak dojeżdżam, zdarza mi się dojeżdżać do hali taksówką i dopóki trafiam jeszcze taksówkarza, który mówi, że jest pierwszy raz, to znaczy, że jeszcze jest spory potencjał do wykorzystania.
Jeszcze jest spory potencjał do wykorzystania, co nie zmienia faktu, że tak mi się przynajmniej wydaje, coraz więcej Szczecinian tą halę zna, prawda?
Tak, tak, na pewno.
Kojarzy, że jednak ta hala jest. Powstały również pomysły, trudno powiedzieć jak w realizacji, żeby pod samą halę podjeżdżał nawet tramwaj.
No to tam jakiś plan rozbudowy jest. No mi się marzy, żeby, wydaje mi się ona naturalna i o tym już wielokrotnie mówię.
Właśnie o to chciałem, przepraszam, wejdę słowo, o to chciałem zapytać.
No.
Jak plany na przyszłość? Czy po prostu działamy, czy idziemy w jakiś konkretny, może w jakąś konkretną działkę?
Nie, no działamy no najszerzej jak się da. No moim marzeniem jest, znaczy tak, po pierwsze to ten rzeczywiście tramwaj ma tam gdzieś jechać, ta nitka nam do Bezrzecza, z tego przynajmniej gdzieś w okolice. Po drugie, no chciałbym, żeby tam była stacja roweru miejskiego, bo jej ciągle nie ma, a widzę, że ludzie na rowerach są, więc wydaje mi się dosyć naturalnym punktem. Po trzecie, zależy mi bardzo na aktywizacji Szczecinian i to wszystkich środowisk nazwanych tak aktywistów miejskich, szczególnie w okresie letnim, dlatego że to nam się w tym roku nie do końca udało. My latem, gdzie naturalna aktywność hali jest mniejsza, w sensie wewnątrz, staramy się, to jest 10 hektarów ziemi, proszę pamiętać, dookoła i staramy się też ten cały teren udostępniać i już teraz mogę na przyszłe lato wszystkich, którzy chcieliby coś robić, chcieli mieć każdy nietypowy jakiś pomysł, który chcą zrealizować, zawody sportowe, koncerty, nie wiem, rodzaj Hyde Parku, no to wszystkich zapraszam, mamy miejsce. Latem nie myślimy do końca komercyjnie i zależy nam na tym, żeby się działo. Działy się były na początku, jak robiliśmy latem jakąś jogę czy zumbę, na początku przychodziło 30-40 pań, w końcowych wydaniach chyba po 300-400 pań, niektóre dalej trenują. Robiliśmy dla mieszkańców Silent Disco, które chyba 3 edycje, które też były bardzo udane. No to nie zamykamy się tylko na to, co jest w środku, ten obiekt ma żyć. Zresztą to nie jest żaden... Tak żyją obiekty na całym świecie, tak? No może my nie jesteśmy w Polsce do końca przyzwyczajeni, ale u nas chyba tylko Stadion Narodowy w Polsce proponuje, w Warszawie proponuje tak szerokie spektrum działalności.
Rozumiem.
No i od 8 listopada, to jest bardzo ważne, bo o tym bym zapomniał.
Tak?
Jak pewnie większość Szczecinian wie, to było najboleśniejsze doświadczenie ubiegłego roku, czyli zawalony dach na lodowisku. Z mojej perspektywy. Na szczęście nikomu się nic nie stało, ale w tym roku wychodząc naprzeciw, po pierwsze stawiamy lodowisko w innym miejscu, stawiamy przed halą, Namiot będzie dwa razy większy, ogromny, ale z pełnym bezpieczeństwem i od 8 listopada mamy nadzieję wystartujemy z lodowiskiem i że będzie to najlepsze lodowisko w Szczecinie.
Dziękuję, panie prezesie, pięknie za przyjście, a my dla naszych widzów mamy jeszcze konkurs. Konkurs polega na tym, że wszyscy państwo, którzy chcieliby otrzymać bilety na mecz King Wilki Morskie z Siarką Tarnobrzeg, który odbędzie się 18 października o godzinie 20, a mamy do rozdania dzisiaj 5 podwójnych zaproszeń na ten mecz, muszą wysłać mail na adres redakcja@pomerania.tv. 5 pierwszych osób, które takiego maila wyślą, oczywiście ze swoimi danymi kontaktowymi, takie bilety otrzymają na mecz w Azoty Arenie.
Azoty Arena.
Ja jeszcze raz dziękuję panu prezesowi za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo państwu pięknie, ale to jeszcze nie koniec naszego programu, gdyż już za chwilę kolejna część. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.